Dobra, przełącznik zasilania zrobiony na przekaźniku. Cewka dwieście trzydzieści woltów i tu jest podłączone jedno zasilanie pod cewkę, drugie zasilanie pod styki, drugie pod cewkę i styki i wyjście z drugiej strony w zależności jak będzie cewka czy załączona, czy nie załączona. I tak jedne, tak jak w tamtym, co to cholera? Tak jak w tamtym jedno jest aktywna wtyczka, czyli zasila nam cewkę i w tym momencie przechodzi napięcie z tej cewki na gniazdko, a gdy wyłączymy tą wtyczkę, pasywnie będzie płynął prąd z tej wtyczki na gniazdko, bo się przełączą styki. Taki myk. Najprostsze rozwiązanie na przełącznik zasilania na przekaźniku z cewką dwieście trzydzieści woltów. Dobra, to sobie to przetestujemy. To więc tak, to jest pasywne. Damy tu. O, i już, nie, to jest aktywne, dobra. Pas, pasywne damy tutaj. Jest. Jest. Napięcie jest. I pobiera nam z tego szesnaście watów, bo tam mam coś podłączone. Ta wtyczka i teraz odłączamy i podłączamy aktywne. Zobaczymy, czy się przełączy.
Sobotnie klamotacje, już kabelki lutuje. Zimne luty są wszystkie połapane, a prąd płynie szalony, nawet Chromek zadowolony. W garażu hałas, wszyscy są gotowi.
No i coś się przełączyło. No i przełączyło się. No i się przełączyło. Dobra, i tak działa to. Czas przełączania jest bardzo szybki. I teraz tak, załączam przetwornicę pilotem. O. A, brzęczy przekaźnik. Dobra, już wiem dlaczego. Bo jest miękki start przetwornicy, musi być na sztywno.
Chwila odpoczynku, patrzymy na siebie.
Dobra, działa na przekaźniku. Wyłączam.
Klamoty w dłoniach, ale uśmiechy w niebie.
Cyk. I działa, jest napięcie. Załączam przetwornicę.
Klamoty lutujemy, sobotę świętujemy. Muzyka gra w tle, ty i ja jak w niebie.
I cyk, działa.